Wybrałam zarządzanie zasobami ludzkimi, ponieważ zawsze marzyłam pracować z ludźmi.
Zapraszamy maturzystów tegorocznych, przyszłorocznych, następnych na pierwszy w kraju kierunek zarządzania zasobami ludzkimi. Jesteśmy jedynymi i bardzo się cieszymy, że udało nam się stworzyć od podstaw kierunek zarządzania zasobami ludzkimi. Czekamy na ludzi odważnych, na ludzi empatycznych, na ludzi, którzy chcą łamać stereotypy, chcą, ażeby podmiotem ich zainteresowania był człowiek, był pracownik.
Kierunek zarządzanie zasobami ludzkimi jest interdyscyplinarny. Uczymy, rozwijamy różnego rodzaju umiejętności, umiejętności pracy w zespole, umiejętności analizowania, rozwiązywania problemów, uczymy umiejętności wirtualnych. Studenci po ukończeniu kierunku będą mogli pracować w działach zarządzania zasobami ludzkimi, w działach szkoleń i rozwoju, będą mogli być pracownikami komórek kadrowych, w których będą zajmowali się sprawami wynagrodzeń. Będą również mogli być coachami.
Wybrałam kierunek zarządzanie zasobami ludzkimi, dlatego że kojarzy mi się z samodzielnością, dlatego że po studiach chcę założyć własną firmę.
Na kierunku zarządzanie zasobami ludzkimi zdobywamy też wiedzę z zakresu psychologii, socjologii, zarządzania kadrami, która na pewno przyda nam się w przyszłej pracy, ale wiedza to nie wszystko, bo zdobywamy też potrzebne umiejętności i kompetencje.
Myślę, że każdy, kto w jakikolwiek sposób interesuje się ludźmi i tym, co dzieje się z nimi w organizacji, znajdzie u nas coś, co go na pewno zainteresuje.